Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i kolejny odcinek z gry Hearthstone. Święta, święta i po świętach, a w tym roku pogoda nas nie uraczyła świąteczną atmosferą, a w związku z tym, że pogoda jest bardziej letnia aniżeli zimowa, to także wszystkie lodowe czary magów uległy osłabieniu. A tak poważnie mówiąc, to ostatnio wszedł patch, który osłabił wszystkie obszarowe czary magów zamrażające przeciwników, to znaczy Blizzard, czyli zamieć, Frost Novą, czyli nowe mrozy oraz bodajże ten spell się nazywa Stożek Zimna. I znerfili je w te czary w ten sposób, że teraz każdy z nich kosztuje o jeden punkt many więcej. Szczerze mówiąc, dziwię się, że te karty znerfili, biorąc pod uwagę, że w tej grze nadal istnieje taka karta jak Pyroblast, która moim zdaniem w tej grze istnieć nie powinna wcale. Bo karta, która, jedna karta, która zabiera dwie trzecie życia bohaterowi, to jest trochę dziwne. Ale dobra, bo już się rozgaduję jak zwykle. Zagrajmy sobie jeden pojedynek. W sumie to jest taki nieplanowany odcinek. Usiadłem sobie przed Hearthstone'em i pomyślałem sobie, a może by coś nagrać. I wtedy pomyślałem o tym, jaką klasą dawno nie nagrywałem. I mój wybór padł na Huntera, z tego względu, że Hunterem w sumie dawno już nie grałem. Nawet nie pamiętam, jak wygląda moja talia na Hunterze. Może okazać się, że wszystkie karty tam są do wymiany, albo większość z nich. I że po prostu przegramy tą rozgrywkę, ale jednak wybieram Huntera i dzisiaj nagram sobie taki krótki, szybki odcinek, w którym właśnie pogramy sobie Hunterem. Jak mogliście zauważyć, mój, e, moja ranga w rankingowych, mój ranking właściwie, nie ranga, mój ranking nie jest zbyt wysoki, jest to czternastka, a jest to spowodowane, jest to spowodowane tym głównie dlatego, że nie mam czasu z jednej strony grać w tą grę, a z drugiej też nie chce mi się grać pojedynków dla samego rankingu, biorąc pod uwagę, że tą grę już mam strasznie dawno, to czy może nie strasznie, ale dość dawno, to jakoś już nie odczuwam przyjemności z grania stu pojedynków dziennie tylko dla samego grania.
Rexxar kontra Anduin. Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Czasem sobie wejdę, zagrać, zrobić jakiś daily quest i tyle.
Niech rozpoczną się łowy.
Tak, dzisiaj gramy przeciwko kapłanowi. Już widzimy na dzień dobry, że mam władcę areny w talii Huntera. W sumie nie wiem, co on tu robi, ale dobra. Ręka początkowa jest, że tak powiem, beznadziejna. <laughs> Chciałem powiedzieć inaczej, ale powstrzymam się. Nie wypada przy świętach. I w pierwszej turze nic nie zrobimy. Jeżeli nic nam ciekawego nie dojdzie, to także w drugiej turze nic nie zrobimy. Co jest dość słabe. Tak, mamy multishot, który wspaniale przetłumaczyli na wielostrzał. W sumie ma to sens, ale dobra. Tak, widzimy, nasz przeciwnik będzie coś wystawiał.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Aha, po prostu sobie kartę dobierze, no dobra.
A my po raz kolejny nie mamy co wybrać. Wystawić. No dobra, no to mijamy kolejną turę. Niedobrze, ale cóż zrobić. Tak, szczerze mówiąc, nie oczekiwałbym dzisiaj wysokiego poziomu rozgrywki, z tego względu, że jak mówiłem, Hunterem grałem bardzo dawno, wtedy kiedy jeszcze nie miałem talii poukładanych, dlatego też może się okazać, że yy, nic z nią nie ugramy dzisiaj i to <laughs> będzie bardzo słaby pojedynek. Ale mam nadzieję, że nikogo to nie zniechęci. No dajesz, atakują. Tak. Do widzenia. Niestety nasza kobra tego nie przeżyje, ale przynajmniej pozbyliśmy się jednostki przeciwnika. Dobra, mamy bestię.
Gotowe.
Niestety ta. Chyba nam się trafiła najgorsza opcja, jaka mogła. Nie lubię, już wolę miśka z tauntem, a najbardziej to by mi odpowiadał prosiaczek. No, tak też myślałem, że on skończy. No trudno. Plus jest taki, że nasz przeciwnik nic nie wystawił. Mamy kolejną kobrę. A nawet ją użyję. I zrobimy tak. Postaram się jakoś uchronić tą kobrę, aczkolwiek nie wiem, co mi z tego wyjdzie. Bo nasz przeciwnik może mieć drugą kartę Słowo Cienia Bólu, za pomocą której...
Musimy oczyścić słoneczną.
O, tak, dokładnie. <clears throat> Zrób to. Idealnie. Wszystko poszło na szczęście po mojej myśli, z czego się niezmiernie cieszę. Mógłby coś jeszcze wystawić, to wtedy za pomocą multishota by te wspaniałe jednostki źle skończyły.
Dobre zagranie.
A dziękuję, dziękuję. Ta karta oczywiście mi się też przyda.
To ja spuści.
Proszę bardzo, robimy tak. Nasza kobra oczywiście przeżyje, a jego stworek już nie. Przynajmniej coś mi wyszło w tej talii <laughs> w końcu. Ale jak wiemy, niebezpiecznie zbliżamy się do dziesiątej tury. A dziesiąta tura u kapłana oznacza same kontrolę umysłu, co nie jest dość fajne. Ale miejmy nadzieję, że jakoś sobie poradzimy z tym. Dobra, co by tu wystawić? A powiedzmy misiek. Nie chcę wystawiać też za dużo jednostek, bo nasz przeciwnik może użyć holinową. I wtedy wszystkie nasze jednostki pójdą się kopać. A też chciałbym tego uniknąć. Dlatego też nie będę wystawiał nie wiadomo ile tych jednostek.
Przepraszam.
No, Holinowa, skoro przeprasza mnie. Na bank to będzie to. No.
To było do przewidzenia. Naprawdę użyjesz tą kartę? Szczerze mówiąc, jak dla mnie ta karta była zmarnowana. Ale może to tylko moje zdanie. Ja bym jej nie użył teraz. Ale używając tej karty nasz przeciwnik dał mi możliwość wystawiania stworów mających trzy bądź mniej ataku. W sumie ja się z tego cieszę.
Dingo!
Tak, mamy Dazdingo. Tak, ta karta została zmieniona. Teraz nie... Yy, teraz nie daje szarży naszym bestiom, tylko przyzywa pieska za każdą bestię przeciwnika.
Tak sobie myślę.
Co dobrze się kombi z... Co dobrze się kombi z myszołowem, który dobiera kartę za każdą przyzwaną bestię. My zrobimy szybko tak i wyczyścimy pole, bo chcemy mieć spokój na jakiś czas. Dobra, co teraz nasz przeciwnik zrobi ciekawego?
Śnie, a cały świat drży w posadzce.
To nie jest dobry znak. Legendary. Oj, oj, oj. No to mamy problem. Bo oczywiście po raz kolejny musieliśmy spotkać człowieczka z legendarem. A wiadomo, jakie legendary w tej grze bywają wkurzające.
To ja spuściłem
Dobra. Jakoś sobie musimy z nim poradzić. Znaczy sobie poradzimy, to już inna sprawa. Bym wiedział, że ma Yserę, to bym nie zmarnował zabójczego strzału.
Jakieś kłopoty?
Tak, super. Oh, wspaniale. I wystawienie jednego legendara jeszcze złota. Chyba właśnie przeważyło falę zwycięstwa na stronę naszego przeciwnika. I za to kocham tę grę. Można mieć przewagę i wygrywać, a i tak kiedy człowiek wystawi legendara, to jesteśmy w dupce. No i co ja mam teraz zrobić?
Teraz to już nic nie wykombinuję. No niestety, to jest właśnie to, o czym mówiłem w jednym z pierwszych odcinków. Jak płacisz za karty i masz dużo kart do wyboru, to wygrywasz. Cóż poradzić. A szkoda w sumie, że tak wyszło, bo już w pewnym momencie myślałem, że wygramy. Trudno. Na szczęście nie gram rankingowych y, walk, więc... Co tu teraz zrobić? Jak wysta- jak zaatakuje Yserą, zwiększy jej koszt o dwa, wtedy już jej nie będzie mógł nigdy wystawić, bo będzie kosztowała jedenaście. Ale nasz przeciwnik jest sprytny i tak nie zrobi.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
No właśnie. No powiem wam, że trochę się poirytowałem tym. Sam też poluję na Yserę, a właściwie Jaseirę, chyba powinienem powiedzieć. Nie po ludzku czytam jej imię. <sighs> No i co my teraz mamy zrobić, biedni? Ciągle mu dobiera te karty magiczne.
Dobre zagranie.
<sighs> No dobra. Nie będę przedłużał, bo nie ma sensu. W następnej turze i tak już będzie po mnie.
Dobre zagranie.
<sighs> Dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Może tym razem trafimy na kogoś normalniejszego. To nie wyskoczy mi ze złotym Ragnarosem, Deathwingiem ani Yaseirą. Podejście numer dwa. Niestety początek nie był po naszej myśli, ale miejmy nadzieję, że teraz to się zmieni. Dobra. Kogo wylosujemy tym razem przeciwko naszemu Rexxarowi?
Rexxar kontra Gul'dan!
Czarnoksiężnik Gul'dan. Miejmy nadzieję, że nie trafimy na talię Murloków, gdyż coraz częściej spotykam czarnoksiężników z talią Murloków, a w momencie, kiedy gram talią, którą nie grałem bardzo dawno, to spotkanie bardzo agresywnego deka przeciwnika nie jest dobrą opcją, bo w sumie znowu przegram.
Twoja dusza będzie moja! Niech rozpoczną się łowy.
Tak, standardowy początek walki, Warlock wystawia chochlika, a my nie robimy nic.
I teraz się okaże. Dobra.
Luzik, jeszcze zaobiorę.
Nie jest to Murlok. Więc jest plus jakiś.
Chroni mnie światło.
Dobra. Stawimy to. Zobaczymy, co nasz przeciwnik zrobi. Prawdopodobnie chochlikiem zniszczy miśka i tyle z tego wyjdzie. Chyba że ma jakieś zaklęcie w ręce, wtedy może coś innego wymyśleć. No co zrobisz? Nie wygląda na to, żeby miał jakieś zaklęcie.
Parszywie się czuję.
Okej. No a jednak. No okej. Pozbył się karty z ręki. Ale my jesteśmy teraz w sytuacji takiej sobie. I co tu zrobić? Dobra. Wystawimy to. Nie wiem, czy to jest najlepsza opcja, jaką mogłem teraz wymyśleć, ale nic mi innego do głowy w tym momencie nie przychodzi. Tak, widzimy, nasz przeciwnik ciągle dobiera karty. Ja muszę trochę któregoś dnia posiedzieć nad deckiem Huntera i go całkowicie zmienić, bo tak jak mówiłem, jest dość słaby. Głównie dlatego, że po prostu Hunterem nie grałem bardzo dawno. Dobra, zrobię tak i tak. Też nie wiem, czy to jest najlepsza opcja, czy nie lepiej by było, jakbym przyzwał stwo- pieski i zaatakował jedną z tych jednostek, ale nad tym się będziemy zastanawiać później, jak przegramy. Dobra, to mamy z głowy na chwilę. Chwilę spokoju. Co teraz? W sumie jak przyzwiemy pieski, to jeden z nich będzie miał dwa ataku. Nie wiem, czy to coś zmieni, ale będzie miał dwa ataku.
Twa magia cię nie uratuje.
A jednak nie będzie miał.
Naprawdę muszę?
I kolejny chochlik. Ile ich można mieć? Tak, zdecydowanie musimy... Czekajcie, czy to jest bestia nadal? Nie wiem, czy to jest nadal bestia, jak ma wyciszenie. Bo szczerze mówiąc, nigdy tego nie testowałem. Dobra, na wszelki wypadek przyzwiemy jednak miś... O, misiek, bardzo dobrze. I za pomocą miśka nic nie zrobimy, bo nie ma szarży. Dobra. Kurczę, jakbym wiedział, czy wyciszona bestia nadal jest bestią, to by było łatwiej.
I ty to nazywasz bronią?
Okej.
Mam pewien pomysł na naszego przeciwnika. Tylko nie wiem, czy on mi się uda. Dobra. Ale o tym się przekonamy już w następnej kolejce. W sumie nie wziąłem tego pod uwagę, że nasze pisklęta będą miały trzy życia. A mogłem to wziąć pod uwagę. Jak mu je ofiarujemy.
Tyle możliwości.
No, ja się, ja ci wierzę, że ty masz tyle możliwości. Tylko trochę ci się miejsce na polu kończy. Chyba jeszcze ci się jedna jednostka zmieści, o ile się nie mylę. No, kombinuję z tymi kartami, ja kombinuję.
Tyle możliwości.
Tak, wystawił gnomka. Tak, oczywiście. I mamy kolejną kobrę. <sighs> Dobra, robimy tak. Mamy siedem piesków i co teraz? Na co je najlepiej zużyć, mi powiedzcie. Hmm. Na pewno jeden pójdzie na to. I zastąpimy go kobrą. Zrobimy tak. I teraz czy coś zniszczyć? Zniszczymy to. To ma za dużo ataku mimo wszystko. <clears throat> A reszta piesków pójdzie prosto w bohatera przeciwnika. I czekamy dalej, co się stanie. Przydałoby mi się jakieś zaklęcie, które... Aha. Czyżby to już był koniec? sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i Soulfire we mnie. I mamy to. Tak, ja muszę zdecydowanie usiąść chwilę nad y, moją talią Huntera, bo widzimy, że nie jest ona <laughs> dość skuteczna. A być może miałem pecha. A być może mi jedzenie świąteczne nie służyło. No dobra, dzisiaj tak trochę w gorszym <laughs> nastroju kończymy ten odcinek. Nie no, nastrój jest pozytywny, jak zawsze. Mimo naszych niepowodzeń <laughs> dzisiejszych małych. No dobra, dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka, zapraszam na kolejny. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. A, i życzę wam szczęśliwego nowego roku, jako że na święta nie zdążyłem. Cześć!